Dawid i ze mną ja?
Dwóch wojny Ares.
Siema. Nagrywałem, coś mi się zepsuło i muszę znowu. I nam się nie chce. Ale mi się wydaje, czy u ciebie już nagrywanie nie powinno się skończyć?
Nie. 5 minut.
Dzisiaj znowu. Clash! Clash!
No, prawda. No to gramy 2 plus 2. Ja z tobą
Co? Twórz.
akurat wygrałem.
Czekaj.
No to ty stwórz.
Nie twórz.
Dobra. No i tak musisz zaczekać, aż wejdę tu do lobby głównego menu.
Nie macie.
Jestem. Tip, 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 tip top.
I tak. Kliknęłam dwa razy.
Pekka Playhouse. Twoje ulubione, ja mam Pekkę. Znaczy mistrza tego. Luz arbuz, oni są za słabi. No ale nie ten!
Czemu ja mam przyspieszone tempo?
Ja na początku też tak miałem.
Czemu tak jest?
I tu zaraz nam wieżę rozwalą. Ile nie uwagi, co się stanie? Gówno właśnie coś się stanie.
No musiałam to zniszczyć.
Dobra, ale już arbuz. No nie obchodzi to, co myślę. Nie obchodzi tylko, żeby nas uratować.
To nas uratowałam przez to.
To jest właśnie jedyny sposób mój, żeby nas uratować.
Jezu!
Nie będziecie mnie wnerwiać.
I tym tombstone'em ciągle wkurzają, wiesz?
No nie to.
Ja już im to rozwalam, tego tombstone'a.
No i patrz! Zapomniałem. Co to zrobili?
Mhm.
Nie będziesz mi niszczył. Nie bój się, wypuszczam armię.
A módlcie się, żebym was zaraz nie wypuścił do klatki. Małpy jedne.
Mhm.
Macie szczęście, małpy się jeszcze nie zniszczyły. To nie mam coś zapału do gry. Wy zniszczyliście nam i ja zniszczyłem wam. Jeszcze nie. Muszkieter. On za dużo tych domków robi.
Jak masz fireballa, to w domek atakuj. Jasne?
No wiadomo. Kurde! Broń, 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 broń. Udało się. Easy. Easy obronione. Armia szkieletów próbuje bronić.
Tombstone rozwalony.
Mamy szansę teraz to wygrać. Jeśli was to spróbuj troszkę ten. Ja teraz naparzam. Ja po prostu naparzam.
No to na parę ja tu...
Fireballami na razie.
Mhm.
Kurde, lecą na nas! Próbowałem coś dać. Wygraliśmy to. Udało się. Dobra, teraz ty twórz.
Mhm. Czy zobacz godzinę. Kim...
A, jest 5:24.
Mhm. A ty już skończyłeś nagrywanie?
Nie, ja mam jeszcze... Dobra, no to ja się z wami pożegnam i za chwileczkę nagram kolejny odcinek. Do widzenia!
No chodź.
No wyjdź! Wyjdź, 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 wyjdź. Niech mi tylko ten. Ja nagram jeszcze jeden
Nie.
i wrzucę 2 na.
Ja mam jeszcze 10 minut. W ogóle ci achievementy je zobaczę. O, achievement. Fin is need donate card. Rich Arena 2. O co w tym chodzi?
Co?
Rich Arena 2.
Musisz osiągnąć drugą arenę. Chyba.
Mhm.
Chyba. Chyba.
30. Aha. Czekaj, tylko coś zobaczę.
Siemaneczko, tutaj powrót Boga nad bogami, Aresa.
Chodzę.
A ze mną jest...
Ile razy mam się jeszcze przywitywać?
Nie wiem.
Dawid.
Tip, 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 tip top, tip top, tip top. Tip topy działają.
Weszłem na TikToka.
Walczymy z tip topami. Nie, no serio. No i co? I co? Ja też mam, ja mam takie coś. I co? I co? Zostało to salto?
Ale oni nie mają pinca.
No i co? Mamy większe szanse z Princem. I co? Kto miał większe szanse, my czy Prince?
My.
No właśnie. Ja bitam sobie sam. Tu bijemy sobie razem.
Nie.
Oh no.
Czym?
Wszystkim.
Na razie nie ma czym. Nie pozwalam.
Kurde, potrzebujemy 4. Ja się zajmę mini pek. Mini pekka! Nie znoszę mini pekki. A ty?
Ale ją masz w składzie.
No nie, bo ona dużo bije. I to ją jest to tak bardzo blisko.
Mhm, jeszcze Bomb Tower.
Kurde, głupi Bomb Tower. Przez tego Bomb Towera nie zabita. To głupi Bomb Tower, zaraz rzucę w niego fireballem, to nie będzie Bomb Towera.
Nie, on się niszczy.
Tylko mnie jeszcze nie stać na fireballa. Bo nie stać mnie na nic, żeby obronić nawet nas.
Nie dam jej. Ty głupiej mini pekce. Mhm.
My się nie damy, crafting dodamy. No i zaczniemy tą przygodę. O, a tam duel walczy. Jak oni rzucają na mini pekkę, to i my im rzucimy mini pekkę. O, o. Nie no, gdzie ja, co ja żem zrobił? Ty też się zastanawiasz, co ja żem zrobił?
Nie.
Popsułem nam grę. Kurde, dasz radę? Bomb Towera? Dobra, tam mój Knight pomógł, ale mój Knight idzie pod Reda.
Wygraliśmy to. Nie bój. Nie bój dupy.
Ja nie mam bólu dupy. <laughs>
Przegraliście, a więc to się cieszycie. Powinniście płakać.
Tworzysz.
Dobra. Wydaje mi się, że mamy tu deszcz. Albo pada na pewno. O, Gizmo śpi. Chyba wiecie, kto to Gizmo, jak jesteście na bieżąco z filmami.
Film pak dał radę. Leć za nim.
No nie mam. Już lecę.
Już ginie.
Przeżył.
Night.
Nie musi... A tu Knight leci. Nie mam nic na Knighta na razie.
Night.
Kurde, nie mam armii. Prime na drugim levelu. To chyba jest jakiś sen. Zły sen. Czy to jest prawda?
Widziałem na filmikach legendę na 5. levelu.
Jezu, nie to!
Ma X-Bowa?
No. Szczęście, że mnie nie bije.
Masz szczęście, że jestem na posterunku i go zniszczyłem.
No. No, niszczyć moje sługusy.
No i się wygrywamy.
Tak. Tak wygrywamy, tak, dobrze robicie. Dobrze, kochane sługi, dobrze. Bardzo dobrze, bardzo. Patrz, jak łupią. What the fuck? Lag. O nie, nie, tylko nie ten. Knight!
I łucznik!
Nie, nie, nie zabijesz mojego gnojka.
Night!
Słyszałeś? Nie, nie zabijesz mojego gnojka.
Oj, za 4 minuty.
O no. O nie!
Mieliśmy szczęście, że jestem na posterunku tym razem. Ja. Żem nas uratował. No nie gadaj! To tamta wieża się tak utrzymała.
No i wygraliśmy.
A jak ty chciałeś uderzyć tego? Chciałeś mu głowę odciąć. Ile ci zostało nagrywania?
No ja już kończę za minutę. Dwie.
No to pewno zdążymy zagrać. To dobra, no to my się żegnamy.
Ja jeszcze nie.
Nie żegnasz się?
Cisz. Ludzie, musicie chwilę poczekać. Czekamy na minutę. Chwalić wszystko ładnie. Easy peasy lemon. O, tu mam pajsa jako epicką. To. Ej, wiesz co może odblokować? Balona.
Na której arenie jest?
Na drugiej, więc na twojej.
A mam jedną silverową z drugiej areny. Tylko że nie otwiera się razem. Mam tą chyba, która się otwiera z jedynki.
Bandit.
Co, Bambi?
No to siema elo Pacuś Belu, siema elo Mikuś Belu, elo nara, la Pacuś Belu, fuck you Bikuś Heku Belu.
Nara. Nara!
Pa.
Ja najlepiej. Nara.
Ej, a słyszałeś? Idealnie taka.